Elo, elo widzowie, z tej strony Mikson12Plus. Witam was na moim kanale. Dzisiaj będzie odcineczek ze Stumble Guys. Zagramy sobie dzisiaj turnieje rankingowe, wydarzenia i tą normalną, oryginalną gierkę. A, i skąd mam tego skina? A, z pojemniczka się dropnęło. O, z tego. Tutaj wszystko ukończone, widzowie. Ja wam polecam, bo ten pojemnik jest warty ponad 400 klejnotów, 310 klejnotów. I to jest bardzo opłacalne. Ale przed zaczęciem daily zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo lecimy po 45, brakuje nam 3 subskrypcje. To tak, widzowie, dzisiaj będą najlepsze techniki wygrywania. Czyli, że jak na przykład zaskoczyć swoich znajomych. Dobra. To pokażę wam, jak nauczę was jeszcze raz save'ów. Dobra, playera pozdrawiamy oczywiście, jeżeli to widzisz, napisz komentarz. Ok, mamy Block Dash Endless. Zaczynamy robić save'y. Z jednej strony laserów i z drugiej strony laserów. Najpierw zaczynamy z tej. Tutaj, widzowie, chodzi tylko tutaj o to, aby się ustawić o w tym kącie, skoczyć i skoczyć jeszcze raz. Nie jest to zbyt trudne. Powtarzajcie sobie, aż wam wyjdzie. A z drugiej strony to to samo. Tylko uważajcie, bo o te kulki w laserach akurat one są trudne. Save o taki. Mi niestety tutaj nie wyszło. Niestety odpadłem jako pierwszy. To było dosyć dziwne, ale dobra, bo ja to nagrywam późno mega. No ale dobra. A, jeszcze raz te save'y, tylko może zróbmy na 8 botów, bo widzę, będzie tak najlepiej. Bo te boty nam, widzę, przeszkadzają, niestety. Tak jest, niestety. Dobra. Block Dash Endless tutaj. A my sobie gramy tutaj specjalnym banankiem legendarnym. On powinien, widzowie, być mityczny albo specjalny, bo ten skin jest bardzo ładny. Widzowie, o tak się robi save. Ja to zrobię przy laserach, nie wiem dlaczego. I patrzcie, o tak się robi save'a, a do tyłu. No, drugi raz, widzowie, z rzędu mi nie wyszło, bardzo fajnie. Ale dobra, to już mniejsza z tym. Widzowie, dlaczego te filmy się nie wybijają? Dlaczego po prostu? Możecie napisać, dlaczego te filmy się wybijają. Widzowie, usuwamy tą klątwę, że filmy mają się nie wybijać. Mają się wybijać. Dobra? Bo nie będzie materiałów z Stumble Guys, naprawdę, bo chciałbym, żeby to się rozwinęło. Okej, to może nam się uda być platynę, ale widzowie, widzowie, mam dla was niespodziankę. Tutaj kupiliśmy karnecik, widzowie.
Karnecik mamy. O, ten skin jest bardzo ładny. On jest bardzo ładny, mi się bardzo podoba Drift. Okej. A przejdźmy sobie skinki. Odblokowałem, widzowie, nowego skinka Boring Mike. Jakiegoś takiego kota? Nie wiem, to chyba jest jakiś kot, który był u fryzjera, ale nie wiem szczerze. Chyba? Ja mam tego w ogóle Robo Washington. To może nim sobie zagrajmy. Jakieś idealne kroki do niego. A weźmy, widzowie, kroki. Śrubki. O te, Machine Parts. Idealnie. Tylko że nie z Tetrisa. O, My Crown. Nawet nie wiem, skąd mam tą emotkę. Ale ona, widzowie, będzie najlepsza do niego, bo akurat on idealnie w tym wygląda. Lecimy sobie rankeda, widzowie, zagrajmy tym skinkiem. A widzowie, dlaczego mam takie OG skiny, takie jak Superfan, Robot czy Snowman? A widzowie, Snowmana to zdobyłem z pakietu na stronie oficjalnej stumbleguys.com. W sumie to jest Stumble Guys Shop. Możecie sobie wpisać i kliknąć w pierwszy link. O, Laser Tracer, widzowie. <clears throat> Okej. My tutaj mamy golda, mało osób tutaj jest, w ogóle w większości to są boty. Okej, my pierwszego już zabiliśmy. O, okej. To widzowie się rozpędzamy już. Tu się, widzowie, już rozpędzamy. Nie, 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 nie. Dobra, ja chciałem go zabić w ogóle. Nie, nie. Jak mogliśmy tak, widzowie, szybko odpaść? To przez moją głupotę. Bo mogłem go nie emotkować. Minus 10 punktów, ale dobra. Przynajmniej to nam nic nie zrobiło. No jeszcze raz, bo sobie musimy odbudować. Widzowie, to tak, możecie napisać w komentarzu, czy chcecie, żebym przyspieszył proces tworzenia kanału trzeciego oczywiście, bo Mikson12, widzowie, na razie nie będzie aktualny, w ogóle na razie nie będzie aktualne. Kiedyś może. Ale na pewno, widzowie, nie będzie filmów na tym kanale. Ale oczywiście na Mikson12, bo już się pewnie wystraszyliście, że to na Mikson12 Plus nie będzie filmów, ale będą filmy oczywiście, bo ja nie zamierzam kończyć, widzowie, tego. I my lecimy na Block Dash Remaster, moja, widzowie, ulubiona mapa. Tylko że ten robot Washington idealnie ma, że ma tą emotkę puncha. To ognistą jeszcze, bo to idealnie nawiązuje do niego. O. Sejwujemy, widzowie. Naprawdę to był, widzowie, save. Szczerze, taki save istnieje tylko na Block Dash Remaster, patrzcie. Że tutaj jesteście siup i siup, tak jak przy laserach, patrzcie.
O tak. Widzicie? Ten save jest mega łatwy. No tutaj tylko trzeba się odbić do tyłu. Wow! <laughs> Bratek zasejwował chyba. Widzowie, jeżeli chcecie zagrać ze mną w Stumbla, to akurat organizuję konkurs. Zagram z dwoma osobami na odcinku. Łapka w górę. Sub oczywiście na tym kanale. Napisać komentarz hashtag chcę zagrać. To wymyślony... Ej, przeniknęliśmy, widzowie. I ten hashtag jest wymyślony przeze mnie. Także to jest tylko taki limitowany hashtag. Bo on się będzie rzadko pojawiał tym razem. I czwarte, wejść na Discorda. Jeżeli nie macie Discorda, to nie musicie po prostu. Ale najlepiej jakby było, bo wtedy macie większą szansę. A jeżeli nie macie, to trudno. I tak macie takie same szanse, tylko tam macie podwyższony chyba o 10%, tam o 15% chyba. Aż. No nie, nie udało się. Dobra. Nice. Nice. Widzowie, w ogóle jak wyglądają skiny z karnetu? To właśnie nas bardzo, bardzo ciekawi. Nice. Udało nam się sklaszować. Właśnie widzowie, po tej gierce zamierzam wam pokazać, jak wygląda skórka drift, emotka piano i wszystkie zaczepki, które są w tym karnecie. Jak tak, widzowie, można save'a zepsuć? Ale szczerze zdarzało mi się tak, ale szybko się nauczyłem. I widzowie, emotka koronki. Najlepsza jest tutaj. Akurat, widzowie, tutaj jest. Dobra. Plus 100 aż. Ja nie mogę. Dobra, tutaj mamy platynkę. Okej. Widzowie, to jest bardzo fajne, czekajcie. Odbierzmy sobie może 40 kluczy zdolności, bo to się mega opyla. Open. Otrzymujesz klucze zdolności 40. A w ogóle, ile ich mam? 200. <laughs> Ja nie wiem, skąd to się wzięło. Naprawdę, serio. Jeszcze mogę to odblokować emotkę banana i na przykład emotkę shop. Hop, można mówić to. Dobra, to Bouncing Ball na poziomie 13. Będziemy mieli na poziomie 15, widzowie, w tym karnecie już.
Okej. Ja te widzowie kręciłem wczoraj kołem, ale niestety bardzo blisko mieliśmy do tego skina, niestety go nie dropnęliśmy. Ale widzowie, patrzcie, jakie tu są trudne turnieje. Legendarny blok, za którym można wygrać 100 tych punkcików i 15 klejnotów. Tutaj już lepiej po 25 i tutaj też jest bardzo dobrze po 25. Jeżeli ktoś lubi tylko mapy wyścigowe, to polecam. A jeżeli ktoś kocha Legendary Block Dash i nie obchodzą ich gemy i to, tylko chce sobie zagrać online, to polecam. Dobra. To zagrajmy może jakieś nowe wydarzonka. Zagrajmy Battle Dash Teams. Wiem, że to pojawiało się mega rzadko. Ale widzowie, trzeba korzystać, bo to jest limitowane. Limitowany wybór. Okej, 4 na 4 widzowie. Okej. O nie, nie udało nam się tego zebrać. Nice. Dobra. Okej, zbieramy te amulety. Wow, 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 wow. Nice. Dobra, udało się widzowie. Udało się. Nice. A dobra, nie musimy wchodzić. Nie musimy podwójną spacją. Dobra. Tu widzowie są bloki z Block Dasha. Ej, takich widzowie bloków chyba nie mieliśmy. Współczuję ludziom, którzy musieli sejwować, ale chyba nie udało się, no. Wow! Widzieliście to? Co jest? Okej.
O nie, o nie. Safe, widzowie. Nie. Niestety nam się, widzowie, nie udało wygrać, ale to nie znaczy koniec odcinka. Dobra. To my zaczynamy sobie może jakieś... Dobra, zagrajmy jedno normalne, widzowie, żeby nie było takich samych, takich dodatkowych gierek. Widzowie, potwierdźmy to, że jesteśmy OG. Niech napisze ktoś komentarz, jeżeli pamięta event, gdy twórcy, jeszcze Kitka Games chyba, ale to nie pamiętam szczerze, bo to było z 2 lata temu, pomieszali pliki i połączyli Laser Tracer z Block Dashem, czyli Laser Dash. To, widzowie, były piękne, fajne czasy. Zaczynamy, zaczynamy. Dobra, dobra. Okej. Tyk. Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Widzowie. Ej, to, widzowie, było jakieś dziwne. A, to już nas nie wybija. Chyba twórcy się na nas zezłościli, że takie robimy rzeczy. Ale idziemy sobie barierką. Normalnie. Można sobie barierką chodzić. Nice. O, Paint Splash też klasyczek. Cannon Climb, widzowie, nie jest taki zły. Ponieważ to też jest bardzo klasyczna mapa. Od samego Stumble Guys oczywiście. Od samego Kitka Games. Za co oczywiście pozdrawiamy. Szkoda, że już nie ma Kitka Games, bo oni dodawali takie fajne rzeczy. Ale Scopely też nie jest złe, widzowie. Przyzwyczailiśmy się. I to nawet bardzo dobrze, że się przyzwyczailiśmy do tych... Ech. Ja pierwszy, widzowie. Na luzaczku. Okej. I ten ESZNN przeszedł jako ostatni. Okej. Zobaczymy, widzowie, co będzie na ostatnią giereczkę. Mam nadzieję, że jakiś klasyczek, między innymi Block Dash lub Laser Tracer. Nie, Mr. Beast Disco Drop to nie. Ale na przykład, nie wiem, Honey Drop. No ja przewidziałem. Przewidziałem po prostu, widzowie. Nie wiem, jakim cudem. Przewidziałem. Ale Honey Drop, widzowie, już jest. Zaczynamy. Mam pomysł. Zróbmy ten trik.
<laughs> O takie rzeczy, widzowie, to można robić. Free win, widzowie. Dobra. Okej. Elo, kolego, ja bym prawie spadł. Ej, dobra. To widzowie mamy ułatwienie, bo tutaj nie ma już ludzi. My sobie idziemy tutaj. Zaczynamy, zaczynamy. Dobra. Hehe. Widzowie, tutaj najlepszy triczek wlatuje, oczywiście. Dobra. Jezus, ale byśmy, widzowie, zginęli. Bum! I dostał, widzowie. Hehe. Jeszcze się próbował odratować, ale coś mu nie wyszło. Yeah. No i widzowie, wygraliśmy tą giereczkę. Przynajmniej, widzowie, jedna wygrana. Okej, koroneczka wlatuje na nasze konto. Okej. O! Mamy nową rzecz, widzowie. Nową rzecz możemy zablokować. I weźmy żetony zdolności, bo one mi się najbardziej chyba przydadzą. Okej, zdolności i ulepszamy, widzowie, piłeczkę. Tutaj. Dobra, bierzemy. I jeszcze, widzowie, tylko jeden poziom. Jeden poziom, widzowie, i mamy piłkę na levelu 15. To nawet jest bardzo dobrze, widzowie. Potem ulepszamy block throw, tylko że to będzie potem chlebem będziemy rzucać, nie wiem dlaczego. Ech, zobaczcie, to się w ogóle nagrywa. Nagrywa się perfekcyjnie. Dobra, Robo Washington na razie sobie tutaj posiedzi w naszej szafeczce, bo zagramy sobie Birthday Banana i zmieńmy sobie kroki. Nie, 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 to tutaj zmieniamy na kroki banana. I tutaj. Nie, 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 nie. Weźmy piano footwork. Dobra. Spróbujmy wbić platynę. Nie, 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 bez znajomych. Może widzowie, proszę ich nie dodawać, bo to są moi koledzy, naprawdę. Proszę ich tutaj nie dodawać do znajomych, bo i tak od was nie zaakceptują. Chyba. Mam nadzieję, że nie. I proszę ich nie zapraszać. Bo potem będę miał, widzowie, pretensje. Dobra. Zobaczymy, jaka będzie mapa. Teraz.
Jak możecie zauważyć, widzowie, po skillu moja charakterystyka w tej grze jest bardzo dobra. Bardzo dobrze opanuję system tej gry i bardzo dobrze klaczuję. I jak widzieliście, normalnym punchem zabiliśmy pierwszego typa już. Na naszym koncie się zalicza. O ty! Tamten chciał mnie zamotkować. Idziemy pod niego, bo to jest teraz nasz nowy cel. Wow, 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 wow. Widzieliście to? Emotka się przydała, widzowie. Znaczy nie emotka, tylko podwójna spacja. Bum! Narra. A, było ten. Jestem bardzo dobry w tą grę, jak możecie zobaczyć. Dyń! O! Zamiast chciał mnie widzowie zamotkować. Chyba mumia się wnerwiła. Okej. Dobra. Nice. Ło, nie! Nie udało nam się, widzowie. Nie udało nam się, ale trzecie miejsce chyba. Czekajcie. Trzecie miejsce? Chyba. Tak, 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 tak. Dobra. Trzecie miejsce i tak jest git. Dobra. To zagrajmy sobie jakiś turniej, legendarny Block Dash. Ale widzowie, zasada jest jedna. Nie mogę od razu ich zabijać. To jest zasada. Muszą sami odpaść. Mogę ich emotkować, widzowie, ale nie mogę ich zabić emotką. Nie, w sumie mogę ich zabić, tylko że nie na przykład emotką serca do laseru, bo to nie ma sensu. Komuś psuć rozgrywkę, ale w sumie o to chodzi w tej grze, ale dobra. Nie no, nie chodzi tutaj o to, to po prostu... To jest po prostu zabawa. Dyń i dyń. Dobra, dostał! Widzowie, dostał pancza. O. Dobra, widzowie. No prawie, widzowie, przeniknęliśmy. Uuu. Chciałem go, widzowie, zablokować, ale mi nie wyszło. Ale mu zazdroszczę. Nie, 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 nie. Wow. Nie, nie, co jest? Co jest? Zlagowaliśmy się. Nie, nie gram tego turnieju już, widzowie. On jest trochę dziwny, ten turniej. Ej, dobra, chyba otwieramy pojemnik. Chyba otwieramy pojemnik. Emotki, dobra. Zobaczymy, co nam dropnie. Okej, jedna i uwaga.
Dosyć słaba ta emotka. Ja jej nie chciałem mieć. Ale aż taki słaby drop ta emotka. Serio. Dobra, tym już skinem nie chcę grać. Damy sobie na Glass Beasta. I widzowie, weźmy sobie idealnie emotki Frozen Dust, bo idealnie do niego pasuje. I Piano Futurk oczywiście. Dobra. To widzowie, dzisiaj mieliśmy robić taki najlepsze sposoby do zwycięstwa. Tak się odciągnęliśmy od tej serii teraz. Ale nauczymy się teraz tego tylko na nie grupie niestandardowej. Tak po prostu za mocno, po prostu za dużo grałem raz. Za mocno się wczułem w grę, widzowie. Bo powinniśmy teraz robić tę serię. Powinienem już was uczyć, jak robić klaczy z piłką, ale do tego teraz dojdziemy właśnie. Bo sobie was nauczyłem robić, ale nauczę to jeszcze lepiej. Poczekajcie. To tak, nauczymy robić tego save'a teraz. Myślałem, że przenikniemy, ale dobra. Wow, wow, uratowaliśmy się, widzowie. I tutaj oto tyk i to wygląda tak samo, widzowie. Patrzcie, robicie tak i tyk. I tu już jest save wykonany. Tylko że boję się, że zginę. Ale zginę to zginę, trzeba widzów nauczyć. Tamtych save'ów was nauczyłem i mam nadzieję, że ten wyjdzie siup. No, widzowie, wiedziałem, to nie był dobry pomysł. To teraz przejdziemy do trików, oczywiście z piłką. Jeżeli ktoś ma emotkę piłki wymaksowaną, ale nawet z niej nie umiał korzystać, na przykład prosi, nie wiem, ktokolwiek kto zobaczy ten film, niech się nauczy teraz. Ode mnie. To jest po prostu taki free poradnik. Proszę nie dziękować, a my go właśnie zaczynamy. Pierwszy trik to jest sejwowanie na górze. Patrzcie, siup i siup, ale powinno to tak widać nas wybić, ale nas nie wybiło. Dobra. Okej. O! Myślałem, że nam widzowie wyjdzie. Dobra. Ej, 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 widzowie, to nie jest naprawdę. To przecież tak nie klaczuję. No to widzę, po prostu ja już troszkę zmęczony jestem. Ale widzowie, ten triki to akurat wyszło mi słabo z tymi trikami, bo za dużo wczuliśmy grę, ale taki dla was bonusik, to zagrajmy sobie jeszcze to i dajmy no sobie mapę, tylko tutaj na przykład dajmy.
Dajmy, widzowie, Dangerous Traps. I tutaj dajmy eliminację. I tutaj dajmy Block Dash Classic. Ok, zaczynamy. Widzowie, ostatnia giereczka. I tutaj was nauczymy trików. Tylko na ostatniej giereczce oczywiście. Zaczynamy. Block Dash Endless na początku. 32 botów tutaj nam dołączyło do gry. Musi odpaść 16. Serio, już trzech odpadło kolejnych. Chyba to przeze mnie. Wow, wow, wow. Okej. Jest. Widzowie. Wow, wow, wow. Teraz tak. No, widzowie, wyczułem odpowiedni moment, no. Ech. Widzowie, te triki mi nie wyszły jak najlepiej. Ale obiecuję, że jutro będzie poprawiony ten film, bo wyszło mi tragicznie. Bo to nagrywam o godzinie już 22. Warto było? Nie warto nagrywać, ale nagrywałem to dla Was z okazji daily. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Glasnian Beast Was pozdrawia. Ja się z Wami żegnam. Cześć!